Szanowni Państwo, na naszym terenie Spółdzielni Socjalnej Arte. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć tak zacnych gości, panią minister, pana ministra i, i wszystkich innych, którzy przybyliście do nas. Cieszymy się, że możemy współuczestniczyć w tym przedsięwzięciu Wzajemnie Potrzebni. Około czterdziestu mieszkań w Bielawie będzie przeznaczonych dla osób, które pogubiły się w swoim życiu, dla obcokrajowców i dla tych, którzy są w potrzebie. Także jest nam niezmiernie miło gościć tak zacnych ludzi tutaj, ważnych. I ja może prze, przekażę głos już pani minister, a później pan burmistrz i pan, pan minister.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy realizację projektu pilotażowego Wzajemnie Potrzebni tutaj w Bielawie. Projektu, który jest przełomowym projektem, właściwie oczywistym, ale tak naprawdę bardzo, bardzo innowacyjnym, ponieważ zawiera trzy podstawowe elementy, żeby pomóc rodzinie i człowiekowi. Mieszkanie, pracę i edukację, opiekę nad osobami zależnymi. Projekt był, żeby powstał, żeby Kancelaria Premiera Rady Ministrów podjęła finansowanie takiego projektu, był impuls też taki, że do naszego kraju przyjechało wiele osób, które w bardzo szybkim czasie, rodzin potrzebuje wsparcia. Ale tak naprawdę jest to projekt, który wpisuje się w ogólną politykę rządu dotyczącą takiej dywersyfikacji mieszkań i polityki społecznej połączonej właśnie z aktywnymi formami, e, gdzie mieszkanie nie zawsze musi być od razu własnościowe, że jest część osób, które potrzebują taniego mieszkania. Powstanie tutaj Społeczna Agencja Najmu, która dwa lata temu została implementowana w polskie prawo, a teraz ma szansę dzięki temu projektowi rozpocząć swoje działanie. To jest początek rządowego programu, który będzie skalowany w całej Polsce. Tutaj w Bielawie, w Spółdzielni Socjalnej Arte, to jest podmiot ekonomii społecznej, w której potrafili połączyć przede wszystkim swoją misję, misję pomagania drugiemu człowiekowi, kompetencje, profesjonalizm, bardzo dobrą współpracę z miastem, z Bielawą. To też jest innowacja, czyli projekt, który ma łączyć organizację pozarządową i miasto, i to też przy wsparciu rządowych środków. Solidarność, współpraca pięknie nam wyszła, jeśli chodzi o kryzys migracyjny, o, o wojnę na Ukrainie. I ten projekt ma też za zadanie podtrzymać tą właśnie współpracę po to, żeby właśnie robić takie dobre rzeczy. Cieszę się, że akurat w tym miejscu, przy współpracy z tą organizacją, która ma doświadczenie i potrafi naprawdę w dobry sposób pomagać ludziom, będziemy mieli szansę czterdzieści mieszkań uruchomić, stworzyć nową przestrzeń, ale też przy okazji pomóc w aktywizacji zawodowej i opieką nad dziećmi czy osobami zależnymi. Projekt, tak jak powiedziałam, jest projektem pilotażowym, realizowany jest w pięciu miejscach tutaj, prawie cztery miliony złotych wsparcia rządowego w, I takie pełne wsparcie i przychylność premiera Mateusza Morawieckiego, który w tej chwili też widzi taką potrzebę, żebyśmy właśnie łączyli te wszystkie elementy. Projekt, który mam nadzieję za chwilę będzie można oglądać jego sukcesy. On będzie szybko realizowany. To nie jest łatwy projekt, ale mam nadzieję, że tutaj przy tej pełnej współpracy, pełnych założeniach. Oczywiście dodam jeszcze i też z nami są przedstawiciele U N H C R u. Nie ma I O M, nie ma UNICEF-u, ale to są partnerzy tego projektu. Spotkał on się z ogromną aprobatą tych organizacji międzynarodowych, które tak naprawdę z nami wypracowały to rozwiązanie. Więc mam nadzieję, że tutaj przy realizacji tego projektu pokażemy, jak to robić na całą Polskę i to będzie naprawdę nowy, przełomowy moment w polityce społecznej i polityce mieszkaniowej. Oddam może głos panu burmistrzowi, który tu gościnnie będzie tutaj patronem tego projektu i tak naprawdę bez samorządu on by się też nie udał, bo on zakłada bardzo takie solidne współpracę i partnerstwo samorządu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, oczywiście Panią Minister, Pana Ministra. No pomysł, czy idea w ogóle to powstała kilka miesięcy temu podczas obchodów jubileuszu dziesięciolecia tutaj działalności organizacji pana Jarka Pileckiego, właśnie spółdzielni Arte. Kilka słów z panią minister, że taki program będzie powstawał, czy gmina jest otwarta na, na pilotaż. Oczywiście Bielawa stara być się gminą innowacyjną, otwartą na wszelkiego rodzaju pomysły i takie kreatywne rozwiązania, które sprzyjają rozwiązywaniu problemów społeczności lokalnej. Pilotaż został uruchomiony wspólnie z panem Jarkiem z, i ze spółdzielnią Arte. Przygotowaliśmy wniosek aplikacyjny. Oczywiście nie, nie obeszło się bez jakichś drobnych przeszkód, ale wszystkie udało się przebrnąć. No i tak jak pani minister zauważyła, cztery miliony złotych dotacji na w dużej mierze modernizację substancji e, mieszkaniowej naszej gminy, która później docelowo zostanie oddana osobom e, na różnych zakrętach swojego życia, z różnych przyczyn, e, bo bardzo często jakby ludzie sprowadzają te wyobrażenia, że to jest głównie alkohol i jakieś tam używki, natomiast nic bardziej mylnego. Mam okazję, właśnie dzisiaj jest wtorek, kiedy przyjmuję naszych mieszkańców i próbuję jakoś im roz-, pomóc rozwiązać problemy. One głównie sprowadzają się do substancji mieszkaniowej i nie dalej jak dwa tygodnie temu przyszła do mnie mieszkanka Bielawy, która ma trójkę dzieci, jest po rozstaniu się ze stałego związku, jest samotnie wychowującą matką i niestety przepisy, które regulu-, które regulują kwestię przydziału lokali komunalnych, mówią o tym, że żeby dostać taki lokal, trzeba spełnić kryterium dochodowe. Samotnie wychowująca matka, pracująca osoba, zadbana, schludna i taka bardzo elokwentna, przy podziale na cztery osoby ten dochód niestety jest niewystarczający, więc lokal komunalny w myśl przepisów się nie należy. Lokal socjalny owszem tak, natomiast, bo tam nie trzeba kryterium dochodowego, natomiast Gmina nie dysponuje lokalami mieszkalnymi o określonej powierzchni, bo inne przepisy regulują, że gospodarstwo czteroosobowe musi dostać mieszkanie o nie mniejszej powierzchni niż czterdzieści kilka metrów. Takich u nas nie ma. Więc komunalne się nie należy, socjalnego nie ma, więc tak naprawdę pani skazana jest na dom samotnej matki. Co też nie jest dobrym rozwiązaniem dla dzieci, które już ocierają się o jakieś depresje, o stany lękowe i tak dalej. Spółdzielnia S A N, która ma powstać, właśnie dostanie od gminy w zasób trzydzieści kilka lokali mieszkalnych. One zostaną wyremontowane i właśnie takie osoby jak pani, o której przed chwilą mówiłem, będzie bardzo dobrym beneficjentem, bo to jest osoba pracująca, ona otrzymuje wynagrodzenie, otrzymuje świadczenie dziś pięćset plus, a słyszę, że niebawem może być osiemset plus, więc dochody ma, tylko że w myśl przepisów e, świadczenie prorodzinne pięćset plus nie jest wliczane do dochodu na e, gospodarstwo domowe i nie można, wyliczając e, kwalifikacje do mieszkania komunalnego, uznać jako dochód. E, więc ten projekt pilotażowy pozwoli nam stworzyć kryteria przydziału tych lokali i w dużej mierze rozwiązywać problemy rodzin, takich, które w Bielawie jest ich sporo i w całej Polsce ich jest dużo. Jako Bielawa, mam nadzieję, przetrzemy ten szlak i myślę, że tutaj rząd na przyszłe lata, na przyszłe, że tak powiem, budżety będzie pamiętał o tego typu problemach i będzie ten pilotaż kontynuował w dalszych, w dalszych latach, bo to jest naprawdę dobre rozwiązanie, a my pokażemy tutaj wspólnie z drużyną pana Jarka Pileckiego, że, że potrafimy. I tak jak otwieraliśmy jadłodzielnię, która tutaj stoi obok, jak otwieraliśmy sklep socjalny, jeden z pierwszych w Polsce, tak teraz będziemy uruchamiać socjalną agencję najmu, czyli tak zwany S A N, i będziemy, że tak powiem, tam lokować naszych mieszkańców, którzy są w potrzebie mieszkaniowej. Także gratuluję pomysłu, dziękuję za to, że Bielawa mogła stać się beneficjentem. Ja wiem, że to jest spółdzielnia Arte, ale my tutaj jako społeczność lokalna mówimy, że jest to projekt bielawski. Będziemy realizować go wspólnie i mam nadzieję, że ten pilotaż będzie powodem do chluby też i kancelarii pana premiera, i ministra. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Poproszę pana ministra.
Bardzo dziękuję pani minister, panie burmistrzu, panie prezesie, szanowni państwo. Ja przede wszystkim e, chciałem podziękować, bardzo podziękować pani minister za przygotowanie tego programu, bo on odpowiada na rzeczywiste potrzeby, których w Polsce jest bardzo wiele. Panu burmistrzowi za to, że e, Bielawa zawsze z taką otwartością i gotowością e, podchodzi do współdziałania, do tego e, typu projektów. Ale największe gratulacje, a przede wszystkim podziękowania chciałem złożyć panu prezesowi Pileckiemu, dlatego że to, co robi w swojej działalności wraz ze współpracownikami, czyli dawanie szansy na normalne życiu, na normalne życie osobom, które gdzieś się zgubiły, osobom, które są najbardziej potrzebujące, to jest olbrzymia wartość. To jest wartość i działanie godne najwyższego szacunku i właśnie podziękowań. Jesteśmy jako rząd Bardzo zdeterminowani do tego, żeby takie programy tworzyć, żeby właśnie tym osobom najbardziej potrzebującym pomagać. Cieszę się, że właśnie jeden z pierwszych pilotaży jest tutaj na naszym terenie, na terenie gminy Bielawa. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję.
Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Nie ma pytań.
Nie ma. <laughs> Wszystko jasne.
To bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
To jedziemy oglądać w takim razie.
Jedziemy teraz zobaczyć te miejsca, gdzie będzie projekt.
Robert.